Mam nadzieję, że ktoś ułożył to słowo. Jeszcze jedno słowo. Jakie? I dobry wieczór. Poproszę o odpowiedź.
Dobry wieczór, aport.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. Oczywiście, że tak. Mówiłam, że proste słowo znacie, to słowo słyszeliście nie raz. No tak, reżyser mi powiedział, że niebieska koperta. Aport. No oczywiście, że tak. Brawo. 100 zł wędruje w Pana ręce. Bardzo się cieszę, że udało się zagadkę rozwiązać. A my przechodzimy do kolejnej. Co tym razem przed nami? Uwaga. No, jak już reżyser mówi, Ewa, troszeczkę się przesuń w bok ekranu, to już się domyślam, co nas czeka. I dobry wieczór. Poproszę o odpowiedź.
Dobry wieczór, jedyneczka.
Jedyneczka, sprawdzamy. No i coś tam było nie tak, a coś na nosie, o to trudne. To trudne, ale cieszę się, że się Panu udało. W takim razie 100 zł wędruje w Pana ręce. Jest Pan osobą spostrzegawczą, to już wiemy. A teraz sprawdźmy, jak poradzi sobie Pan z pytaniami bonusowymi. Ja już trzymam kciuki, życzę powodzenia i przechodzę do pytań. Kto w tym roku otrzymał literacką nagrodę Nike? Znana pisarka.
Olga Tokarczuk.
Tak. Przez ile państw przepływa rzeka Amazonka?
3.
Ile srebrnych medali z Mistrzostw Świata na koncie ma Tomasz Majewski?
4.
Za dużo, jeden. Troszeczkę się pan pospieszył, może niepotrzebnie, ale super panu szło. Następnym razem musi się udać. Gratuluję wygranych, życzę państwu kolorowych snów i zapraszam na jutro o tej samej porze. Dobranoc.